Siema, siema, jeśli sobie gramy w BS-a, BS-a Brawl Stars. Zostawcie łapkę w górę, jak... Gdzie on jest? Jak... Rico. Widzisz, Rico? Ci każe zostawić łapkę w górę, taką fajną. A my co? My się sobie przejdziemy do grania. Zagramy sobie Tarą. Nie ulepszam jej, bo chcę... Bo zbieram punkty mocy do Nity, żeby później nią wcześniej ulepszyć. Gram sobie Tarą na duo z randomami. Mamy Piper w teamie. Ja tu mam Pam. Tam jest kolejna Pam. Mamy dwa PR Cubesy. Tu jest ta Pam? Nie. A tam jest ogórek. Tu jest ta Pamka. Z czterema PR Cubesami. Bot, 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 nie bot, bot, bot. Robot. Bot. Nie chcę go wziąć, tego bota na plecy. Że tak powiem. Dobra, ta Nita będzie ginąć. Dobra, jakoś tam z nią się poradziłem. 4 PR Cubesy. To Pam walczy z botem. Zbiorę chociaż jednego. Jeszcze nią zabiję. Ta jest. A mam loa. Miałem loa. 7 PR Cubesów. Nie, bot, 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 bot. Niech pójdzie na tamtą Pam. No kurde, nie najgorzej. Najgorzej. Dobra. Nie, chciałem te PR Cubesy zebrać, moja wina. I ta Piper nie ma se poradzić na blisko z tą Pam. Na zero jesteśmy. Chciałem, że wbiłem 52 poziom. Zagramy sobie teraz. Nie, żartowałem. Gramy sobie Nita. Nita! Gramy sobie duo. No i kogo trafimy? No na kogo trafimy? Mamy... Przepraszam za Messengera. Mamy Płomienia, mamy Broka.
Dobra, ten bot nie idzie na nas. Co ta Shelly była tak skąpiona blisko tego bota? No najgorzej, tam jest Piper. A my mamy Broka. Dobra, chyba tutaj nie będzie wiedzieć, że ja tu jestem. Idź płomień, idź, idź. Idź płonąć. No. Dobra, myślałem, że zultuje go ten Piper. No. Tu mamy Szelkę, a na dole mam na plecach Colta i kogoś jeszcze. Chodź, chodź, uciekamy od bota. Płomień. Piper. No, niszcz, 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 niszcz. Dobra, zniszczyłem ją. Chyba to będzie wygrana gierka, przynajmniej tak się zapowiada, to jest bot. Albo to nie będzie wygrana gierka, chociaż. Dobra, pokonaliśmy go. On miał 11 power cubesów. Mam 13, mamy 13, mamy wielkie starcie. Dobra, raczej przegrali. Ta jest. Ile tu power cubesów leżało na ziemi? Jeszcze gdyby się tego bota zabiło. O panie. 52 poziom. Skrzynkę mamy? Nie mamy. Zagramy sobie teraz napad. No napad. Wezmę Barleya. Barley. Mamy znaczy ja jako Barley 8 bit i Gina, co nie wiem co robi, oni mają też Barleya, Rico i Dynia. No nie, no obił nam. Ale my im bardziej obijemy. Dobra. 16% im obili, oni nam 5. No nie! Dlaczego mamy tego 8 bita? A bo dobrze, że mamy tego 8 bita, bo teraz wjeżdża z ultem.
Dobra, jakoś obijam jeszcze to. I ten save. 130 HP. Dobra, nie udało się nam jeszcze raz, ale mają 29 HP procent. Dobra, tu Rico idzie. No nie, zginął. Dobra. Obijamy im. 22% im zostało. A nam mamy 84, 2. Jeszcze ten... No kurde, ta dynia. Dobra, chyba wygraliśmy. No nie, 1%. Dobra, wygraliśmy. Ja jestem gwiazdą gry. Zasięg start tokena. I teraz mamy skrzynkę. 12 monet, punkty do Shelly, do Franka i dwa bilety. Zagramy sobie teraz. Nie duo. Zagramy sobie Darylem. Daryla też mogę ulepszyć, ale chciałem właśnie Nitę. Mamy Pamkę. Dobra, myślałem, że będzie spać, jak to powiem, niektórzy mówią. Dobra, mam na dwa hity skrzynki z jednym parkipsem. Ja tylko Soulta nabiję, chcę podjechać tego Spike'a, ale dobra, już nie. O, bo... Dobra, zabiłem! Dobra, dałem jej chociaż per cubesy. No, po co podjeżdżasz? A w sumie? Też czekaj, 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 dobra. Dobra, weź. Kurde, on ma z 8. Ja pierdzielę. A to było dobre. Jestem totalnie jak Izak. Bot, nie na nas. Dobra, robię akcję ewakuacja chyba. Chodź, uciekamy. Kurde, Bibi. Ja mam loła. Mam loła. 202 HP. 220 HP. Uciekaj, pan. 315 hapsów. 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Mamy dwa power cubesy. Pam ma 13. Mogę poczekać w sumie. Albo to by było zbyt trochę ryzykowne. No nie, przypadkowo to odpaliłem i teraz nie będę mógł zgasić. Dobra. Bo leży. Dobra, wygraliśmy. Widzimy się za chwilę. Dobra, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie odcinka. Trzymajcie się, cześć!